Inter Miami szuka domu dla Lewandowskiego. Ta wiadomość wstrząsnęła mediami, bo wizja duetu z Messim staje się realna jak nigdy dotąd, a za kulisami toczy się gra o przyszłość naszego kapitana. Czy jesteście gotowi na scenariusz, który jeszcze do niedawna wydawał się jedynie wymysłem twórców gier komputerowych albo marzeniem fanów piłkarskiej egzotyki, bo właśnie dotarły do nas sensacyjne wieści, które mogą wywrócić do góry nogami plany Roberta Lewandowskiego na zakończenie kariery. Trwają nieustanne spekulacje na temat przyszłości polskiego napastnika, a temperatura wokół jego nazwiska rośnie z każdym dniem, zwłaszcza że kontrakt z F C Barceloną wygasa nieubłaganie wraz z końcem tego sezonu. W ostatnich tygodniach pojawiło się wiele doniesień na temat dalszych losów trzydziestosiedmioletniego snajpera, a media prześcigały się w podawaniu coraz to nowszych kierunków. Rozpisywano się o sensacyjnym zainteresowaniu włoskiego giganta A C Milanu, co już samo w sobie było bombą transferową, ale Polak był także łączony z całkowitą wyprowadzką z Europy i grą w jednym z klubów Saudi Pro League, gdzie szejkowie czekają z workami pieniędzy, lub właśnie w amerykańskiej M L S, która staje się nowym domem dla największych legend futbolu. Dyskusja na ten temat toczyła się także w poniedziałkowym programie Moc Futbolu emitowanym na kanale sportowym, gdzie eksperci analizowali możliwe scenariusze dla kapitana naszej kadry. Wydawało się, że będzie to kolejna teoretyczna debata pełna przypuszczeń i wróżenia z fusów, jednak w pewnym momencie atmosferę w studiu i przed ekranami rozgrzała do czerwoności zaskakująca informacja, którą przekazał obecny w programie były reprezentant Polski Marek Jóźwiak. To, co powiedział Jóźwiak, nie było zwykłą plotką zasłyszaną w kuluarach, ale konkretem, który rzuca zupełnie nowe światło na determinację Amerykanów. Inter Miami, oni szukali domu dla Roberta Lewandowskiego, wypalił wprost Jóźwiak, powołując się na swoje źródła. Były piłkarz, obecnie ekspert telewizyjny, dodał z pełnym przekonaniem: otrzymałem wiadomość od kogoś, kto bardzo dobrze orientuje się w tych sprawach, mówił spoglądając w ekran swojego telefonu, co tylko dodało wiarygodności jego słowom. Jeśli te rewelacje są prawdziwe, a Marek Jóźwiak słynie z tego, że rzadko rzuca słowa na wiatr, oznaczałoby to, że Inter Miami jest zdeterminowany, by zakontraktować Polaka i że działania klubu z Florydy wkroczyły już w fazę logistyczną. Szukanie domu dla potencjalnego zawodnika to zazwyczaj jeden z ostatnich etapów negocjacji albo dowód na to, że klub jest tak pewny swego, że przygotowuje grunt pod przyjazd gwiazdy, by ta od pierwszego dnia czuła się komfortowo. Wyobraźcie sobie tylko ten obrazek: Robert Lewandowski w słonecznym Miami, w klubie należącym do Davida Beckhama, który buduje tam prawdziwe imperium. Obecnie największą gwiazdą zespołu jest bezapelacyjnie Lionel Messi, a wizja współpracy Polaka z Argentyńczykiem na boisku to coś, co elektryzuje kibiców na całym świecie. Pamiętamy ich rywalizację o złotą piłkę, pamiętamy ich spięcia, ale i wzajemny szacunek. Teraz mogliby zagrać w jednej drużynie, tworząc atak marzeń w lidze, która zyskuje na popularności w zawrotnym tempie. Warto przypomnieć, że ekipa z Miami jest obecnie na fali wznoszącej i w grudniu sięgnęła po swoje pierwsze w historii mistrzostwo M L S, co pokazuje, że projekt Beckhama to nie tylko marketingowa wydmuszka, ale realna siła sportowa. Dołączenie do mistrzowskiego składu byłoby dla Lewandowskiego wejściem do środowiska zwycięzców, gdzie presja na wynik wciąż istnieje, ale otoczka jest zupełnie inna niż w Europie. Życie na Florydzie, słońce, plaże i towarzystwo takich tuzów jak Messi, Suarez, Busquets czy Alba, którzy już tam grają, to perspektywa niezwykle kusząca dla kogoś, kto w europejskiej piłce wygrał już wszystko i mógłby szukać nieco innego balansu między życiem zawodowym a prywatnym.
Jednak w tej beczce miodu jest też łyżka dziegciu, albo raczej dylemat serca i rozumu, który musi rozstrzygnąć sam zainteresowany. Wydaje się bowiem, że mimo kuszących ofert zza oceanu i konkretnych ruchów Interu Miami sam Lewandowski wolałby pozostać w Barcelonie i kontynuować swoją misję na starym kontynencie. Według katalońskiego dziennika Sport jego agent Pini Zahavi miał przekazać prezydentowi Barcelony Joanowi Laporcie jasny komunikat, że Polak chciałby przedłużyć kontrakt z obecnym klubem o jeszcze jeden sezon. Ta informacja stoi w sprzeczności z doniesieniami o szukaniu domu w Miami, co tworzy fascynujący konflikt interesów i medialny szum. Z jednej strony mamy potężnego inwestora z U S A, który już szykuje posiadłość dla Polaka, z drugiej strony mamy ambicje Roberta, który wciąż czuje się na siłach, by rywalizować w Lidze Mistrzów i La Lidze. Dodajmy do tego twarde fakty sportowe, które są nieubłagane. trzydziestosiedmiolatek w tym sezonie wystąpił w siedemnastu meczach na wszystkich frontach, w których zdobył osiem bramek. To wynik solidny, ale czy wystarczający, by przekonać władze Barcelony do przedłużenia umowy na warunkach, jakich oczekuje zawodnik? W ostatnim czasie forma i zdrowie Lewandowskiego są pod lupą. W sobotę spędził na ławce rezerwowych całe spotkanie z Osasuną Pampeluną, które Barcelona wygrała dwa do zera. Widok Roberta siedzącego z boku, gdy koledzy walczą o punkty, staje się coraz częstszy i rodzi pytania o jego pozycję w hierarchii Hansiego Flicka. Hiszpańskie media informowały, że powodem absencji był uraz mięśniowy, co jest logicznym wytłumaczeniem, ale też sygnałem ostrzegawczym. Ciało weterana regeneruje się wolniej, a intensywność gry w Hiszpanii jest mordercza. Sytuacja zdrowotna Polaka jest o tyle niepokojąca, że uraz wyklucza go z kolejnych gier. Z kolei w poniedziałek Mundo Deportivo przekazało, że Polak nie będzie mógł zagrać w jednej szesnastej finału Pucharu Króla z C D Guadalajarą. Kolejny mecz pauzy to kolejne dni bez rytmu meczowego i kolejne argumenty dla tych, którzy twierdzą, że czas Roberta w Barcelonie dobiega końca. Jeśli Inter Miami rzeczywiście szukał już domu, to może wiedzą coś, czego my jeszcze nie wiemy, albo liczą na to, że Barcelona nie zdecyduje się na przedłużenie kontraktu, a Lewandowski postawiony pod ścianą wybierze amerykański sen. Marek Jóźwiak, ujawniając te sensacyjne wieści, wbił kij w mrowisko i zmusił nas do zastanowienia się, czy przypadkiem nie jesteśmy świadkami cichego pożegnania z legendą w Europie. Działania Interu Miami są zazwyczaj przemyślane i skuteczne. Skoro ściągnęli Messiego, to ściągnięcie Lewandowskiego też leży w ich zasięgu. Pytanie, czy Robert jest już gotowy mentalnie na to, by zamienić Ligę Mistrzów na M L S i czy jego rodzina, która podobno buduje dom pod Barceloną, byłaby gotowa na przeprowadzkę za ocean. To starcie dwóch wizji przyszłości. Z jednej strony Barcelona, miasto, które pokochali, dom, który budują i prestiż gry w jednym z największych klubów świata. Z drugiej strony Miami, nowy ekscytujący projekt, gigantyczne pieniądze, mniejsza presja i gra u boku Messiego w lidze, która staje się globalnym fenomenem. Informacja o szukaniu domu przez Inter Miami jest o tyle kluczowa, że pokazuje determinację drugiej strony. To nie jest tylko luźne zainteresowanie, to konkretne działanie operacyjne. Ktoś musiał zlecić to poszukiwanie, ktoś musiał określić wymagania.
Czy robił to agent za plecami piłkarza, sondając rynek, czy może Robert dał ciche przyzwolenie na takie działania jako plan B na wypadek, gdyby Barcelona nie chciała go zatrzymać? Tego nie wiemy, ale w świecie wielkiego futbolu nic nie dzieje się bez przyczyny. Kontrakt wygasa za pół roku, co oznacza, że od stycznia Robert może oficjalnie podpisać umowę z nowym pracodawcą. Zegar tyka, a każda taka wiadomość jak ta przekazana przez Jóźwiaka przybliża nas do rozwiązania zagadki. Może być też tak, że informacja o działaniach Interu Miami jest elementem gry negocjacyjnej obozu Lewandowskiego. Pokazanie Barcelonie, że inni już szukają dla niego willi, może być sposobem na przyspieszenie decyzji Laporty o nowym kontrakcie. Patrzcie, inni mnie chcą i są gotowi dać mi wszystko, więc jeśli chcecie, żebym został, musicie działać. To klasyczna zagrywka w pokerze transferowym. Niezależnie od intencji fakt pozostaje faktem, temat wyjazdu do U S A jest na stole i jest bardziej realny niż kiedykolwiek wcześniej. Osiem bramek w siedemnastu meczach to dobry wynik, ale czy na miarę oczekiwań Barcelony i zarobków Lewandowskiego? Czy klub w obliczu problemów finansowych nie wolałby postawić na kogoś młodszego? Te pytania na pewno padają w gabinetach na Camp Nou. A w Miami czekają z otwartymi ramionami i kluczami do nowego domu. Dla nas kibiców to sytuacja pełna emocji. Chcielibyśmy oglądać Roberta jak najdłużej w Europie strzelającego w Lidze Mistrzów, ale wizja duetu z Messim też ma swój niepowtarzalny urok. To byłoby symboliczne pogodzenie się dwóch wielkich rywali i wspólny taniec na boiskach M L S. Marek Jóźwiak rzucił bombę i teraz wszyscy czekamy na wybuch albo na to, że ktoś go rozbroi podpisem pod nową umową w Barcelonie. Najbliższe tygodnie będą kluczowe. Jeśli Robert wróci po kontuzji i zacznie strzelać, temat Miami ucichnie. Jeśli jednak przerwa się przedłuży, a skuteczność nie wróci, dom na Florydzie może okazać się bardzo przydatny szybciej niż myślimy. A jakie jest wasze zdanie na temat tych rewelacji? Czy wierzycie, że Inter Miami faktycznie szykuje już przeprowadzkę dla Lewandowskiego i czy chcielibyście zobaczyć go w jednej drużynie z Leo Messim? Czy Robert powinien walczyć o pozostanie w Barcelonie, czy może to idealny moment, by Y podbić Amerykę i dołączyć do projektu Dawida Beckhama? Koniecznie napiszcie w komentarzach, co myślicie o przyszłości naszego kapitana, bo temat jest niezwykle gorący. Jeśli podobał wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z transferowymi plotkami, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie wideo znajomym i subskrybujcie kanał. Czekamy na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!